Wyobraźmy sobie zimę bez smogu. Wychodzenie z domu, kiedy tylko ma się na to ochotę. Oddychanie pełną piersią. Zapach czystego, świeżego powietrza, które orzeźwia umysł i dodaje energii. Każdego dnia. To na razie tylko marzenie. Póki co nasza rzeczywistość jest nieco inna. W większość dni w sezonie grzewczym, od pierwszych chłodnych dni jesieni do kwietnia, mamy do czynienia z przekroczeniami norm zanieczyszczenia powietrza. Wynika z tego wiele niedogodności. Smog ogranicza nasze funkcjonowanie. Decyduje za nas, kiedy możemy wyjść, pobiegać, ulepić z dzieckiem bałwana, czy nawet przewietrzyć mieszkanie. Nie sposób od niego uciec.
Zanieczyszczenie powietrza, z którym mamy do czynienia w powiecie legionowskim, wpływa, że bardzo duża ilość osób zachorowuje na astmę, przewlekłą obturacyjną chorobę płuc, czy ma też objawy alergii. Pył zawieszony, węglowodory aromatyczne, które wnikają do naszego nosa, gardła czy też płuc, uszkadzają błonę śluzową, powodują rozwój przewlekłego zapalenia, objawy infekcyjne lub też wprost objawy kaszel, duszności, świsty, czyli takie, które później rozpoznajemy my jako lekarze, jako astma czy też przewlekła obturacyjna choroba płuc. Co więcej, ten pył zawieszony, ten bardzo małe cząsteczki poniżej jednej trzydziestej wielkości ludzkiego włosa wnikają do krwiobiegu, powodują rozwój miażdżycy naczyń, czyli zwiększa się populacja osób, które mają nadciśnienie, które chorują na chorobę wieńcową, czy też padają ofiarą udaru lub zawału mięśnia sercowego. Zanieczyszczenie powietrza kompleksowo niszczy nasz organizm i powoduje, że wszyscy jako całe społeczeństwo żyjemy o rok krócej z tego powodu.
Zanieczyszczone powietrze ma ogromny wpływ na zdrowie małego dziecka. Dzieci z natury są radosne, szczęśliwe, rozbiegane, pragnące korzystać ze wszystkich możliwych atrakcji na świeżym powietrzu. Zanieczyszczenie, które jest wokół nas, powoduje wielkie ograniczenia. E, więc my dorośli, zanim skorzystamy z możliwości wyjścia na spacer, musimy sprawdzić, jaka jest jakość powietrza, e, aby e, spacer przyniósł pożytek, a nie negatywne skutki na organizm małego dziecka.
Jestem biegaczką długodystansową i moje treningi zwykle odbywam na dworze. Niestety czasami są one utrudnione ze względu na złą jakość powietrza. Czuję problem z oddychaniem, szczególnie kiedy biegam między domkami jednorodzinnymi.
Co roku na terenie powiatu legionowskiego dochodzi do kilkudziesięciu pożarów sadzy w kominie. Przyczynami takich pożarów są zazwyczaj niewłaściwa konserwacja przewodów kominowych oraz opalanie niewłaściwymi materiałami takimi jak mokre drewno, śmieci bądź płyty meblowe. Spalanie takich materiałów powoduje nie tylko pogorszenie jakości powietrza, ale powoduje również zatkanie przewodów kominowych, co może skutkować pożarem całego budynku.
Na terenie Mazowsza obowiązuje uchwała antysmogowa, która nakazuje, że do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mamy obowiązek jako mieszkańcy Mazowsza wymienić stare źródła ciepła, czyli tak zwane kopciuchy. Po tym okresie używanie ich będzie nielegalne, za co będzie groziła sankcja karna, czy to postępowanie mandatowe, czy skierowanie wniosku do sądu o ukaranie.
Drodzy seniorzy, bardzo serdecznie zachęcam Was do ochrony naszego środowiska. Zachęcam do korzystania z dotacji państwowych, samorządowych. Na pewno na tym skorzystają i skorzystacie i Wy, i Wasi sąsiedzi.
Zachęcam wszystkich mieszkańców powiatu legionowskiego do skorzystania z dotacji i dofinansowania w ramach programu Czyste Powietrze. Z tego co wiem, również można korzystać z dotacji gminnych. Sama kiedyś wiele lat temu zainwestowałam w taki pomysł, to był pompa ciepła i uważam, że to był świetny pomysł, ponieważ jest to ekologiczne i energooszczędne. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Wszyscy korzystamy z tego samego powietrza, więc myślę sobie, że nasze zdrowie i innych jest najważniejsze.
Czyste powietrze to podstawa zdrowego życia.
Zatroszczmy się o siebie i o swoich bliskich.
Zasługujemy na to, żeby oddychać pełną piersią.
Wymieniajmy stare kotły z pomocą programów dotacyjnych.
O szczegóły dotacji pytajmy w urzędach swoich gmin.
Czyste powietrze to nasza wspólna sprawa.